A teraz zobaczmy, czy ktoś w Koninie przypadkiem nie chodzi w takiej sukience.
Kopalnie, huta, elektrownie.
Czyli przemysł ciężki. Witamy w Koninie. Yeah! Bardzo zgrabna dziewczynka na szaro i druga dziewczynka koło niej, mniej zgrabna. Gdyby założyła ciemne dżinsy, byłoby to fajnie.
A jaki mają nadruk z tyłu?
No właśnie, i nadruk koncentruje uwagę właśnie na pośladkach, które są no dość potężne. A zobacz, a tutaj duża pani, wszystko jest dobrze, gdyby nie to, że założyła białe buty, które strasznie walą po oczach, no bez sensu zupełnie. Pani jest absolutnie trendy, czyli ma ekologiczną torbę na zakupy. Wszystko jest bardzo dobrze, kolorystycznie wszystko super.
Miło mi to usłyszeć.
Troszeczkę krótszą spódniczkę powinna pani mieć, o 10 centymetrów. Ale co za buty w ogóle, że borsuki i kowbojki i w ogóle...
Tylko na butach. I buty w czub i wszystko tam było.
I wszystko, jak se pani zrobiła krzywdę w ogóle na sylwetkę?
Hmm?
Obawiam się, że tutejsze lovelasy chodzą w takich spodniach.
A ja bym zapytała tego pana, wiesz, o spodnie.
Zapytaj, bo ja nie zapytam, bo boję się, że może mi przywali.
Dobrze? Co to za pomysł? Skąd ty je wytrzasnąłeś?
Normalne, takie jak w sklepie są.
A czyli to nie są spodnie robocze, tylko one są kupione, że takie są, mają...
No, takie są.
Aha.
Nie do pracy, ale na podryw.
Tak, ogólnie tak.
Naszyjniczek piękny, bardzo ładny biustonosz. Natomiast doradzałbym pod takie bluzki nosić biustonosze gładkie.
Gdzie ty tam patrzysz? No właśnie.
Zatem gładki biustonosz, ale bardzo modna niebieska powieka.
To się stało na wiosnę, kiedy śniegi ciemniały.
Pani Eskimosek.
Ja rozumiem, że kurtka jest rzeczą wygodną, natomiast uważam, że no nie jest rzeczą estetyczną i ładną.
Przyszła tak nieproszona.
O, i znowuż mamy pana w pochlapanych spodniach. I one są podarte w ogóle, takie podarte, tak.
Tym razem podarte.
I mają węża, co się wije i wypręża w ogóle na kieszeni z tyłu.
Daleko ta kurtka. A widzisz w ogóle klamrę na butach?
Coś niesamowitego. Klamra na butów, białe szpile, różowa kurtka, granata.
I szpileczki? I tak, ale zobacz, jak się chodzi w tych butach, tak trzeba poskakiwać leciutko.
Tak. No tak, no to pani tutaj,
Bonanza, z ręki do ręki, z ręki do ręki, z ręki do ręki już. Tak się chodzi w takich butach.
pani przyczadziła.
A zobacz na tego pana.
O, idzie, idzie, idzie Lovelas.
Jeżeli konińskie zaloty, to tylko z takim mężczyzną.
Tylko, ja myślę, że tak.
A wrrr.
Ale ja... Dziwny ten Konin, Kasieńko.
Dziwne.
Nie powiem, że bardzo niemodny.
Ale nie powiemy też, że modny.
Chodźmy do pociągu, zobaczyć inne miasta.
Jedziemy do następnego miasta!
Zacząłem z przestrachem oglądać swoje spodnie, czy gdzieś nie zachlapane,
Ja właśnie trochę się przestraszyłam też.
Ja chciałem powiedzieć, że dotrzymywała mi towarzystwa tutaj urocza Kasia Burzyńska, która naprawdę sprawdza się, wprowadza tyle życia i radości w te nasze podróże.
aby...
No, jest cudownie.
Tomku, ja jedną rzecz tylko chciałabym z Konina podkreślić. Tam była pani w pięknej bluzeczce, w dobrym biustonoszu. Jeszcze raz poproszę o tę samą radę, czyli pod taką bluzkę, która jest blisko ciała,
Czyli tak, właśnie, historie, które są cienkie bluzki blisko ciała oraz satynowe bluzki, jedwabne, które kładą się na pięknych piersiach. Biustonosz pod takimi bluzkami musi być gładki, najlepiej bezszwowy, po to, żeby się nic nie odznaczało.
I basta.
żadne koronki, które się tam tworzą.
Żadne koronki. Koronki wieczorem na chwileczkę.